Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj mój pierwszy składzik, troszkę metod handlowych, dlatego dzisiaj obserwujcie uważnie, bo myślę, że pewne wskazówki dzisiaj dostaniecie. My startujemy paczką, no i napiszcie, moi drodzy, ile najwięcej zarobiliście właśnie z handlu. O mój Boże, to jest tempo odcinka, a my trafiamy! A. Dobra, napiszcie w komentarzu, ile najwięcej zarobiliście, jeżeli chodzi o handel. A my trafiamy fake Dembele, zostawcie łapkę w górę na pocieszenie. Start. Pierwsze ikony do składu. Michel Ballack. 405 tysięcy końców. Nie kombinujemy, nie przedłużamy, kupujemy. Michel Ballack, witam serdecznie w Rayo. I to jest ostatni element układanki składu. Staty Kosmos. A jak będzie chodził? Przekonajmy się. Jutro 19:00 Ballack w SBC. No i tak prezentuje się, moi drodzy, nasz składzik. No troszkę trzeba było się nagłowić, żeby zrobić pełne zgranie. No ale przede wszystkim Bonu na bramkę, Neymar, Ronaldo plus trenerka właśnie z tej ligi Saudi z Brazylii sprawiła, że mamy full zgrania. No do tego też musiała być ikona w środku pola. No i na tej ikonie, słuchajcie, też zrobiliśmy dobrego deala, bo Ballacka kupiliśmy za 400 tysięcy, a Ballack już kolejnego dnia kosztuje 520 tysięcy, więc naprawdę spoko. To samo z Neymarem, bo Neymara kupiliśmy za 315, a Neymar chodzi aktualnie po 400 tysięcy, więc spoko. Lampteya, jak widzieliście, trafiliśmy w nagrodach, więc też spoko. No i też, widzowie, myślę, że to jest ten moment, kiedy wam mogę troszkę pokazać, jak do tego doszło, że ten skład się dostał. Wiadomo, że trochę też tych FIFA Pointsów wleciało. No i przede wszystkim ten skład to nie tylko, słuchajcie, FPki, ale dużo handlu. Walkera kupowaliśmy po 64 i to jednego i drugiego. Teraz kosztuje praktycznie 140 tysięcy. Modric po 6400 kosztuje po już pod 15 tysięcy, 14-13 tysięcy. Cristiano Ronaldo tutaj udało nam się czterech wyrwać 42 tysiące, 40, nawet 36, nawet 38. A no, a teraz chodzi już po 60. I to przede wszystkim wam powiem też, w którym momencie to robić, kiedy licytować tych zawodników, że o, Diaby po 30 tysięcy, a Diaby kosztuje ile? Prawie 80 tysięcy. 50 tysięcy na karcie. No widzicie, jakie tutaj są kosmiczne rzeczy, które się tutaj działy. A też na liście transferowej mam pełno, pełno tych kart. Na przykład tego właśnie Lampteya, tutaj też z podpowiedzią Szejka.
Kupowaliśmy po 37 tysięcy. No i Lamptey, jak dobrze wiecie, już kosztuje praktycznie 40 tysięcy więcej. Także sporo tutaj takich ciekawostek udało nam się ogarnąć na tym Modriciu, Ronaldo, Walkerze. Tutaj też kolejny Walker. Ogólnie to chyba mam 3 Walkerów. I ten Walker, no wiadomo, też tutaj ten w przypadku tego Walkera to jest za 65 tysięcy. No i kluczem jest to, jeżeli jest jakiś event, paczki wjeżdżają po 50 tysięcy, 45 tysięcy, po, tak jak widzicie, 275 tysięcy były, tak? No i generalnie w momencie, kiedy o 19 wychodzą paczki, należy snajpić i potem przez najbliższą godzinę obserwować licytację aż do skutku, aż w końcu uda wam się wyrwać. Musicie sobie kilka kart grywalnych wybrać, które właśnie potem będą ludzie kupowali na FUT Champions, bo wtedy wiadomo, będzie się działo niesamowite, niesamowite rzeczy, dlatego tak wygląda Rayo Esports. Projekt Rayo Esports, moi drodzy, pnie się do góry, a jak będzie wyglądał za kilka tygodni, zobaczymy. Lecimy dalej. Dobra, nowa era. Rayo Esports tym razem zmierzy się z Barów SC Cordoba. Zobaczmy. Jest Kalulu, jest De Bruyne, jest Nunes, jest Gakpo, Foden, Saka. No dobrze. Powiem tak, liczy się tylko zwycięstwo. Neymar. Pięknie, przechodzi. Neymar może strzał z dystansu, ale broni goalkeeper. Już Balak. Diaby, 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 rozpędza się Diaby, Diaby. Oj, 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 mamy 1-0. Teraz Cristiano Ronaldo Diabiego, tam w środku jest Neymar, zobaczmy! Broni bramkarz. Oj, będzie groźnie, ale jest Saliba na posterunku, więc się nie boi. I powiem wam, że to jest chyba najgorsze, jeżeli chodzi o EA FC, bo takich sytuacji, które widzieliście przed chwilą, jest mnóstwo. Mnóstwo i jeszcze raz mnóstwo. Boję się tego, boję się tego. Pamiętajcie, miejcie jakieś butelki pod ręką. Cristiano Ronaldo. Będzie rzut rożny albo nie będzie. I znowu Diaby do Ronaldo, ale pięknie się przesunął. Mój błąd. Pięknie Saliba w defensywie. Saliba, powiem tak, to będzie też jeden z topowych obrońców. A teraz Musa Diaby z kolejną szansą. Diaby, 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 podaj. Jeszcze raz podaj. Neymar strzeli fineską i to jest brameczka 2-1. I to jest, proszę państwa, to. Mentality. No i teraz Lamptey versus Saka. Lewy obrońca z Premier League daje radę. Naprawdę ten inform to był mój błąd, ale <laughs> jak coś, to był tylko i wyłącznie mój błąd. To nie była jego wina.
O, naprawił błąd. Neymar do Cristiano Ronaldo, no i teraz Portugalczyk przed szansą, zobaczmy, Ronaldo dosyć spokojnie fineską na 3-1. I kryj Nuneza, kryj Nuneza, dobra, już odpuszczamy Nuneza. Już teraz zabierz się tutaj pięknie. No Varane właśnie ma tą specjalność odbierania piłki. No i można śmiało tym kółeczkiem odbierać i wchodzić w każdego rywala praktycznie, nie? Prokurując przy tym rzutu karnego. Myślę, że to będzie bardzo istotne. A teraz Neymarito, czy znowu coś zaczaruje? Zobaczmy. Tak, będzie czarował po tej linii na tym nowym biegu z R1, a Cristiano Ronaldo wykończenie perfekcyjne, 4-1. Dobrze, zobaczmy. Diaby, Diaby, Diaby na pograniczu karnego. Diaby pięknie wymanewrował, a Bruno Fernandes dopełnia formalności. Rayo 5, rywal 1. Rayo Esports, proszę Państwa, 5-1. Jak nasza sytuacja w lidze? Wygrywamy kolejny meczek. Teraz chyba wbijamy, że będą nam się kolejne liczyły podwójnie, więc Road to piąta liga rozpoczęta. Dobrze. <laughs> Przyszło dziecko. Paczka 82 plus gwarancja. O, to może być Frimpong i to jest Frimpong. Uuu. Frimpong ile warty? 30? Coś koło 30 może być. Uwaga, uwaga, pan Frimpong. No, 28 pewnie, coś takiego. Więc całkiem <laughs> okej. Widzowie, paczka <laughs> za 100 tysięcy końców. Anglia, PS.
Saka.
To może być Kelly?
Kelly. Tak.
Chyba Kelly. Okej, Kelly. Myślę, że git.
Przestań!
84 <laughs> overall. Oprócz Kaki. Upamecano chyba bez historii.
Upamecano drogi chyba, co?
Tak.
Mm.
No w sumie, patrząc na staty, no to może paczka za 55 tysięcy. <laughs> Jest Brazylia, SPD. Casemiro!
O!
Siła przyciągania!
Siła wciągania! Nice.
<clears throat> No pięknie, no.
Widzisz?
89 overall. A może był podwójny? Nie zwróciłem uwagi.
Kurde.
Nie, nie był. <clears throat> Jest Ancelotti, kibice Realu, coś narzekają na niego ostatnio. To chyba lepiej 2 razy 85 plus.
Wow, ale paczka.
No tutaj często jest podwójny walkout.
Hala!
Aha, nie, nie, nie.
Aha.
Ale ona ma też ten wysoki overall.
8, 9? 8, 8.
I ona jest coś warta i to jest podwójny walkout i to jest Karim Benzema!
Wow! Wow! Ej, ale ona dobrze wygląda.
Ulala. W sensie? Karta?
No.
Nie patrzyłem, to znaczy tak. Zobaczmy, kto jest oprócz Karima Benzemy. Okej, czyli tak, ona ma z 50, no 30 koło, 35.
Ej, kurde. Jakbym miała jakiś playstyle.
Karim Benzema.
Karim Benzema 45.
Co ty się tak śmiejesz?
O, to zobaczmy paczkę 10 razy 83 plus.
O! Patrz, co się dzieje.
Casemiro znowu. O, tak, Casemiro.
Casemiro znowu. Wow, podwójny walkout będzie.
Myślisz?
Tak.
Okej. Nie, bo overall idzie do góry.
Mhm.
Czyli nie może być walkoutu. Więc zobaczmy, kto oprócz Casemiro w środku jest Sane. Coś tam warty.
O, to James.
Ota James. Dobra, paka za 100 tysięcy końców. Jest Korea! I to musi być Son. No nie ma chyba fake Sona. Jest. Jest Son. Wartość 100 tysięcy plus. Panasonic w derbach Londynu strzelił dwie bramki i tym samym jest duża szansa, że Heung-min Son pojawi się w najbliższym Team of the Week. I zobaczmy, tak jest. Son w okolicach 100 tysięcy końców. Więc bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jeszcze Gomez w środku paczki. No dobra, no to leci. Kolejna paka za 55 tysięcy, a zaraz 5 razy 84 plus. A teraz Hiszpania, bramkarz Barcelona. To raczej będzie jakaś pani. Tak jest, jest Sandra Panos i to będzie podwójny walkout i to będzie Ruben Dias. Ruben Dias, Sandra Panos. Mamy podwójny overall. A pytanie, czy jest szansa na trzeci walkout w tej paczce? Jest, jest szansa. Jest jeszcze Gejoro. Tutaj widzę również Trossarda. Jest Mbabu. No i teraz 5 razy 84 plus. Hiszpania SP. Villarreal. To raczej nie będzie walkout. A jest Parejo, będzie podwójny walkout znowu. I kto? Kto go wygoni z tego walkoutu? Zobaczmy, czekamy, czekamy, czekamy. Idzie, idzie ona. To będzie brąz. Brąz 87 Barcelona. No i pytanie znowu, czy jest szansa na więcej niż dwa walkouty? Nie. Jest Shaw, Lukaku i Gündogan jest jednak trzy walkouty. Okej. Gündogan niewymienny, bo był ten, no, dobra. I teraz paczka za 100 tysięcy. I jest Anglia. I jest PO. Kai. Okej, czyli będzie Trencik. A może jest szansa na podwójny walkout? Jest podwójny walkout, a tym drugim graczem będzie Janek Oblak 88 overall. No dobrze, zerknijmy do paczki, czy w środku jest szansa na coś więcej, na trzeci walkout lub coś grywalnego. Jest Konate. Okej, to wygląda już znacznie lepiej. Kolejna paka za 100 koła. Jest Szwajcaria, to musi być... Aha. Myślałem, że Grzesiu Kobel. A to jest Sommer. O stary. Pierwszy raz Sommera w ogóle widzę w tej grze. Paczka 85 plus. I czym zakończymy dzisiejszy odcinek, moi drodzy? Kończymy Argentyńczykiem na NC, czyżby Lautaro? Jest to Lautaro. Powiem tak, poniekąd jest to nie najgorsza wiadomość z uwagi na to, że w środku w naszym klubie znajduje się wymienny Lautaro, więc tego sobie przygarniemy na foderek, a tego pana sprzedamy.
To tyle na dzisiaj. <laughs>